Ostatnio przyszedł do mnie temat outdooru, czyli aktywności polegającej na byciu wśród przyrody, prostych podróży, biwakowania, spania pod gołym niebem i tak dalej. I okazuje się, że wiele osób, które lubią takie rzeczy, lubią też jeździć w tych celach do Skandynawii. Postanowiłam się doszkolić, zobaczyć, o co chodzi z tym stylem życia. Akurat zdarzyły się w moim mieście targi turystyki, więc pomyślałam, że świetna okazja, żeby tam pójść i nauczyć się czegoś.
No, tak wygląda ten obiekt, a w dali, nie wiem, czy to będzie widać, widać trochę taki most, niczym ćma.
Tak wiesz, tak od góry tylko. I tak o, no.
First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this? It was unbelievably painful.
Jejku.
Pani uczy szwedzkiego, a ja tu właśnie mam apkę Duolingo i trzaskam norweski, natomiast jestem na razie na mój kot jest miły i tak dalej.
I bardzo fajnie.
Karta będzie? Karta.
Dobra, to na początek Dolny Śląsk, oczywiście. Wybrałam tylko te ulotki, ich było mnóstwo. Z Dolnego Śląska chyba najwięcej, w sumie nic z tym dziwnego. Wybrałam te miejsca, do których faktycznie zamierzam w najbliższym czasie sobie pojechać. Znam te atrakcje i to dobrze, ale w niektórych byłam dość dawno. Tą absolutnie mogę polecić. Przy okazji w okolicy też są fajne rzeczy. Właściwie wszędzie, przy okazji każdej ulotki można powiedzieć, że w okolicy są fajne rzeczy. Tu mamy pierwszą kontrowersję, kurczę, serio. Kamieniec Ząbkowicki, nazywać to najpiękniejszym pałacem w Polsce jest ciekawym zabiegiem. Wygląda on jak fabryka, przy czym oczywiście istnieją ciekawe i ładne fabryki, że tak to ujmę. Ten obiekt jest związany też z bardzo fajną historią Marianny Orańskiej. Jestem tam czasami w okolicy, w innych sprawach, więc myślę, że sobie skorzystam, zajrzę. Tu jest kompletna klasyka. Kopalnie uranu. Mieli piękne stanowisko. Przy okazji zdałam sobie sprawę, jak trudno jest reklamować turystykę, jak trudno jest pokazać coś nietypowego. Jaskinię Niedźwiedzią chyba wszyscy znają z książek geografii, jeśli nie z widzenia. I byłam tam bardzo dawno, kiedy jeszcze nie było tych efektów świetlnych i w ogóle to było strasznie dawno. To było ze szkołą i w ogóle tam są nietoperze. Pewnie nie zobaczymy nietoperzy, ale warto się rozglądać, że tak powiem. Tutaj Warszawa. Co Warszawa tu robi? Może to, że... Spadaj Warszawa na chwilkę. Może to robi, że dużo jest takich obiektów na Dolnym Śląsku, które są przedstawione na makietach. Teraz część zagraniczna.
O, zaczynamy od północnych klimatów, wiadomo. A tu mamy propozycję wyjazdów do Samów. Opowiadała o tym babka, która sama pochodzi z tej społeczności i w ogóle pierwszy raz udało mi się porozmawiać z Norweżką po szwedzku, tak żeby rozmawiać swobodnie, żeby nie było, wiecie, jakichś takich momentów zawiechy, przestoju. To oczywiście to był krótki small talk, ale fajny, treściwy. I to było piękne uczucie, że pierwszy raz sobie tak gadamy, każdy po swojemu i wszystko gra, a ja się nie muszę jakoś specjalnie wysilać. Niemcy, wiadomo, dużo, dużo tego było. <laughs> Manufaktura przerażających biedronek. Tak, tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. Zauważyłam, że te niemieckie w większości, bo było wiele landów. Ja wzięłam te, które są blisko mnie. Raczej niemieckie landy reklamowały się w takich pojedynczych, małych książeczkach. Brandenburgia też oczywiście często to jest połączone z mapą. Bardzo lubię mapy, w ogóle koncept mapy i to, jak można go fajnie wykorzystać i wielopoziomowo czytać również na zajęciach języków obcych. Jak pewnie wiecie, no Czesi, ta mapa przeraża mnie, ten plecak bardzo, ale też się bałam na przykład żwirka i muchomorka. Może to jest ten właśnie nurt. Ale zawsze jest tą mapa. Te małe domki rysowane inną ręką niż przerażający plecak. Nie zniechęca mnie to do wypraw. Rzecz jasna. Teraz najbardziej chyba kontrowersyjna rzecz, mianowicie Olsztyn. Olsztyn, co z wami jest nie tak? Nie byłam w Olsztynie, byłam w okolicy i jeszcze pewnie nie raz będę, więc zahaczę o wasze miasto, ale zobaczcie, z jednej strony jest to może fajne, że w jednym większym folderze są pojedynczo pokazane poszczególne atrakcje. Można sobie jakoś posegregować. Podejrzewam, że chodziło może o to, żeby sobie jakoś tak to wizualnie poukładać, nie wiem, na stole albo w plecaku, żeby móc jakoś łatwiej to odhaczać, co już jest zobaczone. Ale to jest strasznie dużo papieru. Już nawet nie chodzi mi o ekologię, ale jest to chyba mało wygodne i co sprawiło, że trochę mi się zrobiło smutno, bo to nie koniec. Tutaj jest jeszcze pełno, pełno Teraz tego nie widzę, może gdzieś to wyparłam, wyrzuciłam nieświadomie, ale było tu pełno takich ulotek dających 5-10% zniżki, jeśli się pokaże tą ulotkę do jakiegoś zamkniętego terminu. Nie wiem, czy to jest ten sposób, w który trzeba reklamować swoje miasto. No ale taką podjęli decyzję. Tymczasem najbardziej pozytywna rzecz, zaskoczenie, ale i no najpiękniejsza i najciekawsza wizualnie oferta. Podlasie. Wyobraźcie sobie, zrobili całą serię takich mini książeczek. Ja wzięłam sobie tylko jedną o puszczy. Natomiast były jeszcze inne opracowania i zobaczcie, w jakiej pięknie wizualnej formie. Mam wrażenie, że te foldery są najbardziej nowoczesne i najbardziej dla mnie przynajmniej zachęcająca jest ta estetyka. Wygląda to super. Każda strona. No dobra, serniczek pokażę jeszcze raz. Oczywiście Tatarzy. Meczet w Bohonikach. Sokółka, znane miejsce, ale chciałam się wrócić jeszcze pokazać. Czy ja to dobrze nazwałam, że jest to serniczek? Nie, jest to ser wręcz. Jestem najbardziej tym zachęcona. Zrobili to pięknie. Na końcu jest jeszcze notka, że robią to po to, aby zakończyć tą memiczną karierę, ciemną karierę Podlasia. Ja i tak się wybierałam w tamte okolice. Na pewno będę co najmniej w Białymstoku w tym roku i super. Jestem bardzo, bardzo pod wrażeniem. A teraz pora na chyba najciekawszą, najbardziej godną uwagi moim zdaniem ofertę. Mianowicie wycieczki i to dość ekstremalne, jak na mnie ekstremalne oczywiście, ale nadal outdoorowe właśnie dokładnie sprawy specjalnie dla osób z przeróżnymi niepełnosprawnościami. Miałam okazję porozmawiać chwilkę z organizatorami tych wycieczek i no, w swojej ignorancji byłam zdziwiona, jak na przykład osoby niedowidzące czy wręcz niewidome mogą sobie doskonale radzić w takich warunkach, w którym nie jedna zdrowa osoba by sobie nie poradziła albo poradziła z dużym trudem, z dużym ryzykiem kontuzji. Też niestety pierwszy raz, ale dobrze, że kiedykolwiek to się stało, usłyszałam o turystyce wytchnieniowej, czyli takiej nastawionej na odpoczynek dla osób, które są opiekunami osób niepełnosprawnych, co jest niesamowicie ważne. Tą ofertę, stronę bazy, namiary na bazę podlinkuję niżej. Nie jest to żadna reklama. Myślę, że warto po prostu wiedzieć o takich inicjatywach. Może ktoś sam założy też jakąś podobną firmę, albo zainteresuje się tym, albo po prostu zainteresuje się swoim wytchnieniem, co jest niesamowicie ważne. Nie jest również reklamą to, że pokazuję ulotkę Herbs and Hydro. Miałam okazję porozmawiać chwilkę z właścicielką i o dziwo ja znałam wcześniej jej kanał na YouTube, bo opowiadała o wyjazdach do Skandynawii, głównie do Norwegii. Bardzo fajne rzeczy i tipsy. Tipsy? Tipy. <laughs> Tipsy chyba mogą przeszkadzać w takich wyjazdach, które ona preferuje. Też podlinkuję ich oczywiście. Kupiłam od nich mydło z dziegciem, najbardziej śmierdzące ze wszystkich możliwych. Nie pokażę go, bo już go użyłam, ale polecam. Naprawdę bardzo, bardzo śmierdzi. Śmierdzi spaloną korą, trochę, a nawet bardzo siarką. I to jest dokładnie ten zapach, którym ja chcę śmierdzieć. Jestem przeszczęśliwa, będę miała po prostu jedną taką kostkę na wyjazdy w plecaku, a nie, wiecie, dużo. No i tak wyglądało moje pierwsze doszkalanie się w temacie turystyki, a zwłaszcza outdooru. Bardzo się cieszę, że ten wielowątkowy temat do mnie przyszedł. Mam nadzieję, że moja kondycja też się polepszy, bo teraz pora na ćwiczenia praktyczne. Pierwsza edycja kursu szwedzkiego ze szczególnym naciskiem na słownictwo przydatne przy biwakowaniu i podobnych sprawach już ruszyła, ale jak ktoś ma ochotę, dajcie koniecznie znać. Pamiętajmy wszyscy, że język obcy to tylko narzędzie do nawigacji po naszych planach. Wyłaźmy często spod dachu i trzymajcie się, hej do!